Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marek Stasiuk. Jestem z Komitetu Wyborczego Wyborców Razem dla Szczecinka. Spotykam się z Państwem dzisiaj na konferencji specjalnej. Wcześniej na konferencji programowej zapowiedzieliśmy naszą kolejną konferencję programową, jednak musieliśmy zorganizować konferencję specjalną, nadzwyczajną wobec zaistniałej sytuacji związanej ze Strażą Miejską. Witamy wszystkie media, witamy organizatorów konferencji, panią doktor Joannę Pawłowicz, pana Romana Matuszaka,
Witam.
Dzień dobry.
pana Tomasza Wójcika, pana Marcina Betkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Drodzy Państwo, konferencja nadzwyczajna, jak już powiedziałem, związana z wydarzeniami dotyczącymi Straży Miejskiej, konferencja o bezpieczeństwie naszego miasta. Chcemy zająć stanowisko jako Komitet Wyborczy Wyborców Razem dla Szczecinka, ponieważ nasi wyborcy i wyborcy w Szczecinku właśnie tego oczekują. Proszę o zabranie głosu pani doktor Joanna Pawłowicz.
Szanowni Państwo, jestem zbulwersowana zachowaniem strażników miejskich, którzy dopuścili się użycia przemocy w stosunku do jednego z naszych mieszkańców. Ale również jestem zaskoczona stanowiskiem ratusza, gdyż słuchając wypowiedź rzecznika, odniosłam wrażenie, że przekaz był w stylu Polacy, nic się nie stało. Tym bardziej, że nie był to odosobniony przypadek. Zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom jest istotnym elementem funkcjonowania naszego miasta. I wszelkie przejawy niewłaściwego zachowania są zagrożeniem dla innych, w związku z czym trzeba temu skutecznie przeciwdziałać. Myślę, że jest to bezdyskusyjne. Podczas konwencji wyborczej Razem dla Szczecinka powiedziałam, że nie powiedzieliśmy odnośnie naszego programu wyborczego ostatniego zdania. Dlatego też z punktem dotyczącym bezpieczeństwa naszego miasta wychodzimy nieco wcześniej niż planowaliśmy, ale jest to związane z sytuacją, jaka obecnie ma miejsce. Otóż stanowisko Razem dla Szczecinka w kwestii bezpieczeństwa naszego miasta jest jednoznaczne. Rozwiążemy Straż Miejską. W zamian proponujemy bardziej skuteczne działania dotyczące utrzymania bezpieczeństwa w naszym mieście. O szczegóły poproszę pana Tomasza Wójcika.
Szanowni Państwo, rozwiąza- rozwiązanie Straży Miejskiej nie jest w skali całego kraju niczym nadzwyczajnym. Coraz więcej samorządów podejmuje decyzje o rozwiązaniu tej instytucji. Przyczynkiem do tej decyzji są wysokie koszty utrzymania, niski profesjonalizm oraz niezadowalająca efektywność w działaniu. Ja tutaj, żeby nie być gołosłownym, podam przykłady kilku miast z terenu Polski, które już podjęły te kroki i które są z tego zadowolone.
Decyzję o likwidacji Straży Miejskiej podjęły między innymi Chrzanów, to jest miasto wojewódzkie w województwie małopolskim, czterdziestotysięczne, Stalowa Wola, województwo podkar- podkarpackie, miasto sześćdziesięciotysięczne oraz Żory, to jest miasto w województwie śląskim, które liczy sobie sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. I szanowni Państwo, ja e, czytałem wywiady z burmistrzami tych miast. E, te osoby są bardzo zadowolone ze swojej decyzji. Naprawdę mówiły, że jeżeli miałyby jeszcze raz tę decyzję podjąć, to tę decyzję by w ten sam sposób podjęły. E, przeciwnicy rozwiązania Straży Miejskiej bardzo często przywołują argument domniemanego spadku poziomu bezpieczeństwa, który miałby nastąpić po rozwiązaniu Straży Miejskiej. Ja chciałem powiedzieć, że jest to nietrafny argument. My mamy konkretne rozwiązania. Razem dla Szczecinka ma konkretne rozwiązania, które pozwolą na to, żeby bezpieczeństwo w Szczecinku nie zmalało, ale wzrosło. Miasto w porozumieniu z policją sfinansuje dodatkowe patrole policjantów, co przełoży się na o wiele wyższy profesjonalizm i zwiększenie bezpieczeństwa w naszym mieście. Podejmiemy również działania na rzecz efektywnego funkcjonowania monitoringu miejskiego. I tutaj chciałbym jeszcze dodać, miasto ma prawo do sfinansowania patroli policyjnych, tak? Te patrole w porozumieniu z Komendą Powiatową Policji mogą patrolować nasze miasto. Także tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań prawnych i dzięki temu uzyskamy większy profesjonalizm w działaniu. Nie będzie na pewno dochodziło do takich sytuacji, z którymi mamy teraz miejsce w Szczecinku. Dziękuję.
Poprosimy teraz o głos pana Romana Matuszaka.
Okej. Okay. Proszę Państwa, ja na poprzedniej konferencji prasowej mówiłem że o mm, zmniejszeniu wydatków miasta Szczecinek, między innymi w pozycji Straż Miejska Bezpieczeństwo. Chcę przypomnieć, że w dwa tysiące trzynastym roku wydatki na Straż Miejską wyniosły dwa miliony sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Natomiast przychody z tytułu, z tytułu nałożonych mandatów wyniosły milion siedemset dziewięćdziesiąt trzy, a więc różnica jest dziewięć tysięcy złotych. Przy rozwiązaniu Straży Miejskiej oczywiście trzeba liczyć również koszty odpraw i likwidacji, likwidacji tej jednostki. Więc w roku dwa tysiące piętnastym oczywiście takie oszczędności nie miałyby miejsca, byłyby znacznie mniejsze. Do tego by trzeba jeszcze doliczyć te patrole, o których tutaj kolega wspomniał, ale i tak moim zdaniem oszczędność w latach następnych będzie ewidentna, a Kłopoty, które się mnożyły z, ze Strażą Miejską w poprzednim okresie, no po prostu się ich, ich już nie będzie. Dziękuję.
Dziękujemy. Proszę o głos pan Marcin Betka.
Wiecie Państwo, ja miałem e, powiedzieć Wam e, o tym, jaki przerost e, zatrudnienia jest, jak w porównaniu do innych miast. Tej straży jest dużo. Jak w tej sytuacji, jak w tej sytuacji odebrać słowa pana komendanta, że nie jest w stanie, nie ma e, pracowników, którzy by byli w stanie pilnować dzieci przechodzących pod szkołą numer cztery, ale dzisiaj wychodząc z pracy usłyszałem e, taką wypowiedź, jak to, co to się dzieje z naszym, z naszym komendantem straży, dostaje żółtą kartkę. Zagranie takie piłkarskie, tylko że patrząc po piłkarsku, to ten pan już jedną żółtą kartkę powinien dostać za pana Jakimca i za to, co się działo już wcześniej. Teraz druga to powinna być czerwona. Moje wrażenie jest takie, że ryba psuje nam się od głowy. Pytanie, czy ta zepsuta głowa tej ryby to jest komendant Straży Miejskiej, czy to już nie zaczyna się dać gdzieś wyżej. Dziękuję, to wszystko.
Dziękujemy. Drodzy Państwo, należałoby też powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Myślę, że to jest istotne dla wyborców, dla wyników wyborów. To też może nie przypadek, że dzieje się to w takim, a nie innym czasie. Mamy do czynienia z nieuzasadnioną przemocą strażnika miejskiego. Takie przypadki miały miejsce już wcześniej. I one mogą bulwersować, budzić emocje, nawet skrajne emocje i nie mamy się co dziwić. Natomiast te przypadki miały miejsce już wcześniej, na nie odpowiednio nie reagowano, czyli ktoś tam na górze, pan burmistrz, pan komendant pozostawali bierni wobec tych przypadków. Gdyby odpowiednio zareagowano, może nie doszłoby do takiej sytuacji. Też nie, nie wiemy, czy do jakich sytuacji dojdzie jeszcze w przyszłości. Możemy przypuszczać, że takie sytuacje będą miały miejsce. Drodzy Państwo, to ten brak reakcji no, może nie dziwić, bo <laughs> to też myślę jest istotne dla wyborców, że pan komendant Straży Miejskiej, pan Grondys, startuje z list Komitetu Wyborczego pana burmistrza Douglasa, z list P O. Chciałbym, żeby dotarło to do wyborców i mam takie pytanie. Co należałoby zrobić na czerwoną kartkę? Bo to trudno sobie wyobrazić. Dziękuję.